Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa serdecznie. Dziękujemy jeszcze raz za zaproszenie. Chwileczkę o nas, dlaczego my się tutaj dzisiaj znalazłyśmy. Na co dzień zajmujemy się projektowaniem produktów i usług cyfrowych. Natalia jest projektantką użyteczności, ja jestem badaczką, czyli zajmuję się badaniem tejże użyteczności. Pracujemy w firmie Flying Bisons, która ma być wsparciem dla biznesu. Wsparciem dla biznesu w momencie, kiedy chce przyjść, przeprojektować rozwiązanie, zaprojektować nowe. I to, w jaki sposób my na co dzień projektujemy, mocno opiera się o świadome procesy projektowe. Dlaczego? Dlatego, że jako wsparcie dla biznesu łączymy w sobie agencję, łączymy w sobie kompetencje software house'u i łączymy w sobie... Okej, to momencik. O. <laughs> I łączymy w sobie kompetencje konsultingu. Po to, żeby prowadzić procesy projektowe, które mają wartość, które są skoncentrowane na użytkownikach, które nie tylko dostarczają tej wartości biznesowi, ale też dostarczają wartości kluczowej dla użytkowników naszego biznesu. Chciałybyśmy rozpocząć naszą prezentację od takiej hipotezy. Jako badaczka powinnam to w przyszłości zbadać, na pewno to zrobimy. Natomiast jest to hipoteza, która wskazuje na taką ideę dostępności. Że dzisiaj z naszej perspektywy możemy mówić o pewnej idei dostępności. Dostępności, która ukierunkowana jest w stronę upowszechnienia. Upowszechnienia różnych produktów i usług, które w założeniach powinny dla nas wszystkich być dostępne. Tak jak w założeniach powinna być dla nas dostępna komunikacja miejska, powinny być dla nas dostępne usługi publiczne, czy powinny być dla nas dostępne, jeżeli jesteśmy właścicielami oczywiście smartfonów, różne aplikacje. Natomiast czy tak jest? Dzisiaj dojeżdżając tutaj, pewnie każdy z Państwa skorzystał z około kilkunastu bądź też kilkudziesięciu usług, których absolutnie nie zauważył. No i oczywiście też produktów. To, na co zwracamy uwagę, to są rzeczy, które stawiają nam jakieś przeszkody, stawiają nam problemy. I to o tych usługach pamiętamy. I proszę sobie wyobrazić, że jednak z tej komunikacji czy z aplikacji nie jesteśmy w stanie skorzystać, bo na przykład nie jesteśmy w stanie tam nic napisać, nie jesteśmy w stanie do niej wejść, nie jesteśmy samodzielnie w stanie wejść do komunikacji miejskiej, więc odbiera nam się niezależność, o której też dzisiaj już wspominano. I w jaki sposób tego możemy nie robić? Możemy tego nie robić w taki sposób, żeby koncentrować się na różnych potrzebach konkretnych grup odbiorców i starać się projektować procesy, i tutaj podkreślam, projektować procesy, zanim przejdziemy do projektowania rozwiązań, żeby były świadome, skoncentrowane na określonych grupach użytkowników w taki sposób, żeby wartością tego rozwiązania była realizacja tych potrzeb, oczekiwań obecnych, jak i przyszłych naszych naszych grup klientów czy też użytkowników. A tego nie zrobimy bez uwzględnienia różnorodności.
Tak, więc to jest coś, o czym już dzisiaj rozmawialiśmy, aby stworzyć te produkty w szerokim znaczeniu dostępne, czyli żeby każdemu dobrze się z nich korzystało, żeby nie zwracali uwagi, że muszą korzystać, tylko żeby po prostu mogli z nich korzystać. Musimy uświadomić sobie tą różnorodność, o której już dzisiaj tak dużo było. Więc jesteśmy różnorodni i każdy z nas jest trochę inny. I mamy wiele grup społecznych, które mają, tak jak sobie już dzisiaj powiedzieliśmy, te same potrzeby. Skorzystanie z aplikacji bankowej, przejechanie gdzieś komunikacji miejską, ale czasami trochę inny sposób zaspokojenia jej, ponieważ mają specyficzne charakterystyki. Jeśli chodzi o dostępność, to głównie mówię tutaj o osobach z niepełnosprawnościami, też jak sobie dzisiaj powiedzieliśmy, jest to ponad 14% w Polsce według wyników Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań z 2021 roku. Jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, to musimy sobie uświadomić, że po pierwsze jest to duża grupa, po drugie, tak jak powiedzieliśmy, każdy z nas może mieć pewną ograniczoną niepełnosprawność w ciągu życia. No i oczywiście te osoby się różnią również od siebie, mają różne sposoby wykonywania usług i powinniśmy o tym myśleć. Jeśli chodzi o dostępność, to drugim szerokim obszarem są osoby starsze. Tak jak sobie dzisiaj powiedzieliśmy, też w Polsce do 2050 roku populacja powyżej 60 roku życia ma wynieść około 40%. Oczywiście zazwyczaj po 60 roku życia jesteśmy w sile wieku, natomiast musimy pamiętać, że zachodzą pewne zmiany, które powodują, że łatwiej nam się korzysta z produktów dostosowanych do nas, tak jak wspominana wcześniej zwiększona czcionka w produktach cyfrowych. Do 2050 roku życia osoby powyżej 80 roku życia mają wynieść około 10%. I znowu, często są to osoby samodzielne, które chcą być samowystarczalne, ale znowu te różne problemy się nakładają na siebie i nasilają, przez co coraz ciężej im czasami te potrzeby swoje zaspokoić. Tutaj musimy sobie uświadomić, że dostępność jest rzeczą, która powoduje, że wiele produktów jest dostępnych dla szerokiego grona odbiorców. Niestosowanie się do dostępności powoduje, że tracimy bardzo dużo grono odbiorców, a dodatkowo część z nich ma utrudnione zadanie, bo oprócz osób starszych, oprócz osób z niepełnosprawnościami mamy również inne grupy które mają ograniczone możliwości, tak jak kobiety w ciąży czy kobiety, rodzice z małymi dziećmi, którzy mają trochę ograniczoną mobilność, łatwiej im załatwiać wszelkie sprawy z domu, czy są to osoby pochodzące z innych krajów, które mają bariery językowe. Uświadomienie sobie tej różnorodności powoduje, że lepiej możemy empatyzować z osobami i lepiej dostosować nasz produkt do szerszego grona odbiorców albo umożliwić różne sposoby korzystania z danych produktów. Skoro już wiemy, dlaczego to jest tak ważne, to przejdźmy do tego, co możemy robić, żeby udostępniać te produkty dla wielu osób. Mamy wiele zasad projektowania, które wynikają też z WCAG, z aktu dostępności, które wynikają po prostu z dobrych praktyk projektowania. Tutaj pierwszą z nich jest na przykład prowadzenie użytkownika, tak żeby każdy wiedział, co ma zrobić, żeby osiągnąć swój cel w danej platformie. Tutaj też jest ważne, że musimy pamiętać, że wiele osób ma różne sposoby wykonywania tego celu. Jedno to korzystanie z klawiatury, czytanie interfejsów i powinniśmy dostosować produkt tak, żeby każdy mógł z niego korzystać według swoich potrzeb. Następnie mamy prosty, zrozumiały dla wszystkich język. Tutaj mamy przykład z islandzkiej strony rządowej i oprócz prostego języka i przekładania prawniczych rzeczy na język zrozumiały dla wszystkich, mamy również zaspokojone potrzeby, kiedy użytkownicy nie wiedzą, czego dokładnie potrzebują, czyli nie wiedzą, czy potrzebują serwisu paszport czy dowód osobisty, ale znają swoją sytuację życiową, czyli na przykład to, że spodziewają się dziecka. Więc mogą znaleźć wszelkie informacje w prostszy dla siebie sposób, bardziej dostępny. Oczywiście mamy wszelkie rzeczy związane z interfejsem, które dotyczą odpowiednich wielkości, żeby każdemu dobrze się czytało, żeby wszystko było widoczne. Związane z odległościami, które powodują, że wiemy, jak elementy są zgrupowane, przez co łatwiej się to czyta. No i kontrasty, które powodują, że znowu wszystko jest bardziej widoczne, ale z drugiej strony też nie męczy nas aż tak bardzo poznawczo. Następnie mamy różne metody przedstawiania informacji. Jako użytkownicy mamy różne preferencje. Tutaj jest przykład z Gov.uk, z brytyjskiej strony rządowej, która pokazuje nam instrukcję robienia zdjęcia do paszportu. Jak widzimy, nie tylko mamy zdjęcia, które pokazują, jak powinniśmy to zrobić, ale każde zdjęcie opatrzone jest również tekstem, a dodatkowo mamy instrukcję w postaci wideo. Im więcej będzie opcji dowiedzenia się o informacjach, jak przejść przez jakiś proces, im więcej będzie opcji przejścia danego procesu, tym mamy większą szansę, że wstrzelimy się w potrzeby naszych użytkowników.
Ale dzisiaj z Sonią nie chcemy się rozwodzić nad tymi zasadami, które powinny być koniecznością, których nie powinniśmy odbierać jako dobre praktyki, tylko niestosowanie się do nich powinniśmy odbierać jako złą praktykę. Dzisiaj z Sonią chcemy się skupić na procesie projektowym, w którym główną rolę powinien grać użytkownik, nasi użytkownicy. W Flying Bisons często opieramy swój proces projektowy na Double Diamond, który zakłada, że w pierwszej części musimy zdefiniować problem, który mamy do rozwiązania. Użytkownik powinien tutaj grać kluczową rolę, ponieważ to jego problemy chcemy rozwiązać, więc tutaj badania z użytkownikami, wywiady, pogłębienie tego, nie trzymając się sztywno założeń, które możemy mieć na początku, bo może się okazać, że są one niewłaściwe. Dopiero jak już mamy zdefiniowany problem, możemy przejść do projektowania rozwiązania, gdzie też użytkownik powinien grać główną rolę. Powinniśmy z nim testować wszelkie rozwiązania i sprawdzać, czy udało nam się odpowiedzieć na jego potrzeby. No i ten proces nie powinien się kończyć. Powinniśmy testować nasze rozwiązania, iterować, poprawiać i znowu testować. I tutaj możemy przejść do pierwszej anegdotki. Zapewne większość z Państwa korzystało kiedyś z kart lojalnościowych. Dziadek Soni również korzystał i miał taką fizyczną, a pewnego dnia zadzwonił do niej prawie że z płaczem, mówiąc, że jest proszony o aplikację, której nie ma i że już takie karty fizyczne nie są honorowane. Oczywiście jego punkty by przepadły. Więc tutaj jest to historia, gdzie nasze założenie tego, żeby przejść do digitalu, może było w pewnym stopniu poprawne, bo na pewno wielu użytkowników ułatwiło korzystanie z karty, ale z drugiej strony przejście tylko do świata digitalowego spowodowało, że wykluczyliśmy pewną grupę odbiorców, która nie jest w stanie korzystać z takiego produktu. Więc po pierwsze chcemy powiedzieć, żeby badać swoje założenia i świadomie nie wykluczać, podążając za technologią. Następna anegdotka dotyczy produktu, który jest stricte skierowany do osób starszych, czyli takich telefonów z dużymi przyciskami. Mój dziadek ostatnio dostał na święta taki telefon, no i pół godziny spędziliśmy na tym, żeby dostosować go do jego potrzeb. Przy wybieraniu dzwonka okazało się, że nie ma takiego dzwonka, który by słyszał. Za każdym razem, kiedy próbowałam nowe ustawienia, mój dziadek kręcił z przykrością głową i mówił, że po prostu nic nie słyszy. No i jak to się stało, że produkt, który powinien być dostosowany do właśnie jego potrzeb, nie spełnia tej głównej funkcjonalności, czyli tego, że może on skorzystać z funkcjonalności telefonu.
Więc po drugie, powinniśmy myśleć o przypadkach użycia, w jakich okolicznościach użytkownicy korzystają z naszych produktów i dostosować te produkty do tych okoliczności. Mój dziadek nie słyszał telefonu w zaciszu domu, a co dopiero jak w normalnych okolicznościach głośno słucha telewizora albo jest na spacerze, gdzie jest gwar i wiele rozpraszaczy. Gdybyśmy testowali to z użytkownikami i myśleli, w jakich okolicznościach oni z tych produktów korzystali, może byłoby lepiej.
Przez te niespełna 13 minut mieliście Państwo okazję poznać nie tyle co nas, ale naszych dziadków, a właściwie historie, które im towarzyszą na co dzień i też poniekąd nam, a za chwilę w być może większej częstotliwości będą nas dotykały. To, co Państwo macie okazję widzieć przed sobą, na slajdzie znajduje się, powiedziałabym, że stara, natomiast nadal aktualna maszyna brajlowska, którą można jeszcze, myślę, znaleźć w po niektórych placówkach oświaty, na której powinny uczyć się pisania dzieci niewidome i niedowidzące, dzieci, młodzież, ale też oczywiście dorośli. To, co udało nam się zrobić, kolokwializując, z tą maszyną, to jest właśnie efekt pracy kilkunastu miesięcy, świetnie zaprojektowanego procesu projektowego, który uwzględniał potrzeby użytkowników, który nie tylko testował to rozwiązanie, ale który pozwolił na to, żeby ci użytkownicy, obecni jak i potencjalni, partycypowali w procesie projektowym. Oni brali czynny udział w warsztatach, w spotkaniach, rozmawiali z projektantami, również była grupa testująca. I dzięki temu, mogę tutaj to z pełną świadomością powiedzieć i właściwie z ręką na sercu, wiemy o tym, że ta redefinicja maszyny brajlowskiej zmieniła albo właściwie wpłynęła na poprawę jakości życia użytkowników, ponieważ dzięki niej są w stanie razem z tą maszyną przemieszczać się swobodnie, używać jej na uczelni, używać jej w szkole, wykorzystywać ją w pracy. Nie są stygmatyzowani, ponieważ jak Państwo widzicie, ten design odbiega od poprzedniego, mamy zaokrąglenia, są obłe kształty, przypomina bardzo nowoczesne sprzęty, które na co dzień osoby widzące wykorzystują. Dodatkowo pozwala i daje im niezależność, ale też łatwość w komunikacji, a jednocześnie poczucie bezpieczeństwa i intymności w momencie, kiedy chcą pewne rzeczy zapisać, czy chcą na przykład w przyszłości coś wydrukować.
Taki proces projektowy obarczony był właśnie kluczowym aspektem, jakim jest partycypacja użytkowników w tworzeniu produktów, która daje z naszej perspektywy najwyższą i kluczową wartość. I zamykając naszą prezentację, chciałybyśmy Państwu na koniec powiedzieć o kilku trendach, o takich zjawiskach globalnych, które niekoniecznie może dotyczą same w sobie dostępności, natomiast są na tyle istotne, że w kontekście projektowania rozwiązań, nie tylko produktów cyfrowych, ale też produktów fizycznych, a wiemy, że żyjemy w dualności już światów, powinniśmy w jakiś sposób uwzględniać je w ramach procesów projektowych. Pierwszym z takich kierunków zmiany to jest mobilność. Coś, co jest absolutnie, powiedzmy, dla większości z nas na pewno jakimś standardem, jest rozwiązaniem, którego korzystamy na co dzień. Czyli jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że rzeczy, które nam są potrzebne, jesteśmy w stanie ze sobą przetransportować, chociażby w postaci aplikacji na telefonie i skorzystać z nich w momencie, kiedy my tego potrzebujemy, kiedy mamy ochotę zapłacić, kiedy mamy ochotę wysłać jakąś wiadomość. Oczywiście te rozwiązania nie są dostępne dla wszystkich, one są upowszechnione, ale w pewien sposób też wykluczają konkretne grupy społeczne. Więc projektując rozwiązania na przykład w strefie publicznej, powinniśmy pamiętać o pewnych wzorcach, które mają już dzisiaj użytkownicy. Jeżeli ja jako użytkownik korzystam z aplikacji, które służą mi do spraw prywatnych, do rozrywki, to również chciałabym mieć możliwość skorzystania z aplikacji, która rozwiąże mój ważny problem, ale nie problem w momencie, znaczy rozwiąże ten problem w momencie, kiedy dana instytucja czy ścieżka do niej będzie otwarta, w momencie, kiedy ten problem się odbywa. Więc kwestia mobilności jest to kierunek zmiany, o którym powinniśmy myśleć przy projektowaniu oczywiście rozwiązań i produktów z uwzględnieniem dostępności. Kolejnym aspektem, kolejnym kierunkiem zmiany jest bezpieczeństwo. I tutaj w ramach bezpieczeństwa jest to zmiana, która powinna nam sugerować i właściwie kreować już działania w kontekście strategii systemów cyberobronnych, takich, które będą również na poziomie jakby instytucji publicznych, instytucji państwowych, ale też instytucji prywatnych, czyli żebyśmy chronili siebie i swoje dane. Z drugiej strony to też jest kierunek, który warty jest rozwinięcia w kontekście edukacji, bo my jako użytkownicy czy jako konsumenci czasami niewiele wiemy na temat naszej roli w procesach, w ścieżkach zakupowych, w naszych doświadczeniach. Nie mamy świadomości, jakie informacje są od nas pozyskiwane, w jaki sposób wykorzystywane i gdzie przechowywane. I dzisiaj w rozwoju sztucznej inteligencji mogą pojawić się aspekty, które będą negatywnie wpływały na nasze funkcjonowanie, będą generowały jakieś trudne sytuacje, jeżeli my jako użytkownicy nie będziemy świadomi tych zmian.
Kolejnym trendem jest cocooning. To jest pojęcie, które zostało zdiagnozowane już w latach 80. i być może Państwo się dziwicie, dlaczego mówię o czymś, co już 40, o czymś, co 40 lat jest w opinii publicznej, bo o trendach myślimy jako o rzeczach nowych. Natomiast cocooning jest to zjawisko, które zostało zdefiniowane w momencie, kiedy pojawiła się zwiększona migracja życia wewnątrz domu niż na zewnątrz w Stanach Zjednoczonych. I od prawie 40 lat jest to też potencjał projektowy, bardzo mocno wykorzystywany w trakcie pandemii, szczególnie we wzornictwie i też w aspektach właśnie rozrywkowych, żeby utrzymać tego użytkownika, tego konsumenta w domu, żeby budować jego przestrzeń w ramach jego takiego bezpiecznego kokonu. Dzisiaj powinniśmy też o tym myśleć w kontekście projektowania produktów i usług cyfrowych, ponieważ widzimy, jak w zakresie populacyjnym młode generacje zmieniają swoje postawy do interakcji, do budowania relacji, do utrzymywania emocji. Więc ten cocooning jest w pewnym stopniu potencjałem, a z drugiej strony jest też takim kierunkowskazem dla nas, w jaki sposób, jak mądrze zaprojektować procesy i rozwiązania, szczególnie dotyczące produktów cyfrowych, żeby być może obniżać jego wpływ. I ostatnim kierunkiem zmiany, ostatnim trendem jest trend, <laughs> już kończymy, dosłownie 30 sekund, jest trend, który został nazwany jako Fab City. Co to oznacza? To oznacza, że globalnie i też technologicznie idziemy w kierunku miast, które są samowystarczalne, miast, które będą w stanie generować zasoby kluczowe dla nas jako mieszkańców, jako obywateli, jako jednostek, będą w stanie je w pewien sposób kontrolować, więc tutaj mówimy znowu o przechowywaniu danych, o ich pozyskiwaniu, a jednocześnie będą w stanie też planować predyktywne różne scenariusze właśnie za pomocą tych informacji. Z naszej strony to jest tyle. Dziękujemy Państwu serdecznie za wysłuchanie nas. Była wspomniana kwestia raportu. My część tych informacji dotyczących praktyk w ramach platform publicznych wspomniałyśmy, Natalia o nich opowiadała. Natomiast jeżeli Państwo macie ochotę zapoznać się z raportem, pobrać go, on jest dosyć obszerny, natomiast <laughs> przebadaliśmy światowe platformy publiczne, przeprowadziliśmy badania również z użytkownikami, to zachęcam do pobrania. Dziękujemy serdecznie.